In Touch z doktorem Charlesem Stanleyem. Zwiastujemy Ewangelię na całym świecie. Tytuł dzisiejszego odcinka In Touch brzmi: Jak przetrwać we współczesnej kulturze.
Christians fall into two categories.
Chrześcijanie dzielą się na dwie kategorie.
There are those who are the committed followers of Jesus, and then there are those who are carnally minded believers.
Są tacy, którzy są oddanymi naśladowcami Jezusa i są wierzący o cielesnych umysłach.
And there is a very distinct difference.
Pomiędzy nimi jest bardzo wyraźna różnica.
In fact, when the Apostle Paul was writing to the Corinthian church, here's what he said.
Kiedy apostoł Paweł pisał do kościoła w Koryncie, powiedział coś takiego w pierwszym wersecie trzeciego rozdziału.
He said in the very first verse of chapter three, "Brethren, I could not speak to you as to spiritually minded men, but as to men of the flesh, as to infants in Christ."
I ja, bracia, nie mogłem mówić do was jako do duchowych, lecz jako do cielesnych, jako do niemowląt w Chrystusie.
And what he was saying is there are two categories of you. Some of you are true followers, you're spiritually minded people, and others of you are carnally minded, which means you are walking according to the flesh, which means walking according to their natural tendencies and desires.
Powiedział, że są dwie kategorie. Szczerzy naśladowcy, duchowi ludzie i cieleśni, chodzący według ciała, idący za naturalnymi tendencjami i pragnieniami.
There is a very distinct difference between the two.
Pomiędzy nimi jest bardzo wyraźna różnica. Może myślisz, jaka jest różnica?
And so when you think about that, you think about what is the difference?
Kim są ci oddani naśladowcy Jezusa?
That is, what about these committed, who are these committed followers of Jesus?
Po pierwsze, są prowadzeni przez Ducha Świętego.
Well, first of all, they are guided by the Holy Spirit. Committed believers have a passion for God.
Oddani wierzący mają pasję dla Boga.
Committed believers want to and desire to share their faith.
Oddani wierzący chcą się dzielić swoją wiarą.
They desire to walk obediently before God.
Pragną chodzić w posłuszeństwie Bogu.
They trust the Lord Jesus Christ for all of their needs.
Ufają Jezusowi we wszystkich swoich potrzebach.
Their whole life takes on a whole different perspective because they've trusted Jesus Christ as their Savior.
Całe ich życie nabiera nowego wymiaru, ponieważ przyjęli Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela.
They're growing in their Christian life, and so they're committed followers. But then there's the other group, carnally minded Christians, for example, and as he says here, he says, you're like babes.
Wzrastają w chrześcijańskim życiu i są oddanymi naśladowcami. Jest też inna grupa, cieleśni chrześcijanie.
He said, uh, I can only feed you milk, because they have convictions, but they compromise.
Paweł mówi, jesteście jak niemowlęta. Mogę was karmić tylko mlekiem, bo mają swoje przekonania, ale idą na kompromis.
They're inconsistent in their Christian walk. Doctrinally, they are very, very weak, and they are usually self-centered.
Są niestali na chrześcijańskiej drodze.
And what they're interested in primarily, for example, those things that give them pleasure and comfort and ease.
Są bardzo słabi doktrynalnie i na ogół skupieni na sobie. Interesuje ich głównie to, co jest przyjemne, wygodne i łatwe.
They're the attendees and the observers, but they don't get very much involved. They're people who've been highly influenced by the world culture, the culture we live in.
Przychodzą i obserwują, ale nie angażują się. Silnie wpłynęła na nich kultura świata, w której żyjemy.
And so there's a great difference between the two. And they have little interest in serving God, but rather serving themselves, and they have become entangled and oftentimes trapped by the very culture they live in.
Nie bardzo interesuje ich służenie Bogu, ale służą sobie. Uwikłali się w kulturę, w której żyją, złapali się w jej pułapkę.
Now, only you can decide which one of those two categories you fall into.
Tylko ty możesz zadecydować, do której z tych dwóch kategorii będziesz należeć.
And Paul is writing to young Titus, who's a young Pastor whom he has left on the Isle of Crete, a very, very difficult place, and he is instructing him as to how to choose elders and how to, to establish the churches all over the Island of Crete.
Paweł pisze do Tytusa, młodego pastora, którego zostawił na Krecie. W bardzo trudnym miejscu. Daje mu wskazówki, jak wybierać starszych i jak budować kościół na Krecie.
Now, when you think about this culture, you think about it in this light.
Pomyśl o tej kulturze w tym świetle.
A culture like you and I live in is certainly not a big friend to Christians.
Kultura, w której żyjemy, nie jest zbyt przyjazna dla chrześcijan.
And so what we have to ask is this: how do you and I live in a culture that is so opposed to what we believe and whose lifestyle is so t- totally different from ours?
Musimy zadać sobie pytanie, jak żyć w kulturze, która sprzeciwia się wszystkiemu, w co wierzymy i zupełnie różni się od naszego stylu życia?
How do we live in a culture like this without being captivated by it, overwhelmed by it, overcome by it, and most of all, without becoming like it?
Jak żyć, żeby nas nie wchłonęła, nie zwyciężyła i żebyśmy się do niej nie upodobnili? Jak mamy żyć w tej kulturze, a jednak ponad nią?
How do we live in this culture but live above it?
O tym chcę mówić w dzisiejszym kazaniu.
Well, that's what I want to talk about in this message, and I want to talk about the key to living in the culture as we live in and yet not becoming a part of it.
Dam wam klucz, jak żyć pośród kultury, ale nie stać się jej częścią.
So I want you to turn to the little book of Titus. If you find Hebrews back toward the back of your Bible and turn back right before that is a little book of Titus, only three chapters.
Otwórzmy krótki list do Tytusa. Jak znajdziecie Hebrajczyków pod koniec Biblii i cofniecie się parę stron, będzie tam list do Tytusa.
Very important letter the Apostle Paul wrote to this young pastor.
Tylko trzy rozdziały, ale to bardzo ważny list, który apostoł Paweł napisał do młodego pastora.
And beginning in verse five, he gives us a little a reasoning here. He says, for this reason I left you in Crete, that you would set in order what remains and appoint elders in every city as I directed you.
Zostawiłem cię na Krecie w tym celu, abyś uporządkował to, co tam jeszcze zostało do zrobienia i ustanowił w każdym mieście starszych, jak ci nakazałem.
Then he tells him what kind of people he should be looking for and so forth.
Potem mówi mu, jakich ludzi powinien szukać.
Then he comes to verse nine, and he talks about one of the key qualities that these people are to have, and that's this: holding fast the faithful word, which is in accordance with the teaching, so that he will be able to both exhort in sound doctrine and to refute those who contradict.
Dochodzi do wersetu dziewiątego i mówi o jednej z kluczowych cech, które taki człowiek powinien posiadać. Trzymający się wiernego słowa zgodnego z nauką, aby też mógł przez zdrową naukę napominać i przekonywać tych, którzy się sprzeciwiają.
Now, how do we live in this culture and at the same time live above it?
Jak mamy żyć w tej kulturze, a jednocześnie ponad nią?
How do we live in the midst of all of the influences and at the same time not be influenced by it?
Jak żyć pośród tych wpływów, ale nie pozwolić im na nie wpłynąć?
The primary key is this.
Podstawowym kluczem jest to
What did he say? Hold fast the faithful word, which is in accordance with the teaching.
trzymać się wiernego słowa, zgodnego z nauką. Co Paweł ma na myśli, mówiąc, że mają się trzymać?
Now, what does he mean when he talks about holding fast? Simply this: when you hold something, you hold it by your hand.
Kiedy coś trzymasz, ściskasz to w dłoni.
When he says holding fast the faithful word, the word means to cling to, to hold it tight, to hold it close.
Kiedy Paweł mówi o trzymaniu się wiernego słowa, mówi o zaciskaniu, mocnym ściskaniu. To znaczy, że masz to stosować w życiu.
That is to apply it to your life. So here's what Paul is saying. He says, teaching them to hold tightly to the Word of God, cling to the truth of the Word of God, apply it to your life.
Paweł mówi, że mają się trzymać mocno Słowa Bożego, przylgnąć do prawdy Słowa Bożego
Because he knew that the Christians that live in that culture of Crete, they would be so highly influenced, very subtly influenced, that before long you couldn't tell the Christian from the non-Christian.
i zastosować ją w swoim życiu. Ponieważ wiedział, że chrześcijanie żyjący pośród kultury Krety będą pod jej wielkim wpływem, także trudno będzie rozróżnić chrześcijanina od niewierzącego.
What a message for our day and time, because we live in that kind of a culture. And we could use many other words to describe the things that go on around us, the laws that are being passed, the attitudes that people have, and the way Christians oftentimes find themselves, oftentimes too late, caught up in this culture with its vain philosophies, with its immoral attitudes and actions.
To przesłanie jest dla nas na dzisiaj, ponieważ żyjemy w takiej kulturze. Możemy dużo mówić, opisując, co się wokół nas dzieje, jakie prawa są uchwalane, jakie postawy mają ludzie i że chrześcijanie czasami wikłają się w tę kulturę z jej czczymi filozofiami, z jej moralną postawą i czynami.
And then we wonder why the church has such little influence and impact on our society.
A potem zastanawiamy się, dlaczego Kościół nie ma dużego wpływu na społeczeństwo.
It does have a relationship with the fact that we have ceased to cling to. We have ceased listen, hold tightly to the principles and the teachings of the Word of God.
To ma związek z tym, że przestaliśmy się mocno trzymać zasad.
Now, practically speaking, you said, practically speaking, then how, how do we cling to it?
Przestaliśmy się trzymać nauczania Słowa Bożego.
I want to give you seven things.
Ale jak w praktyce mamy się tego trzymać?
How do you cling to the Word of God? Make it practical. How do you cling to the Word of God?
Podam wam siedem rzeczy, jak masz się trzymać Słowa Bożego.
How, how do you keep this in your heart and on your mind, before your eyes and, and on your lips?
Jak masz je zachować w umyśle, w sercu,
Well, there's seven short things, and I'm gonna give you time to write them down.
przed swoimi oczami i na swoich ustach.
The first one is this.
Jest siedem krótkich rad.
Read it carefully. Don't just read through it quickly.
Podam je, a ty je zapisz.
Just let me read two or three verses right quick.
Pierwsza rada, czytaj uważnie.
Read it carefully. What does it say? What does it say?
Nie czytaj szybko dwa, trzy wersety.
Meditate upon it daily.
Czytaj uważnie, co tam jest napisane.
Read it carefully. Meditate upon it daily.
Co tam jest napisane?
That is, what does this really say?
Medytuj nad nim codziennie.
And, uh, how, how am I to handle this?
Czytaj uważnie i medytuj nad nim codziennie.
What is God saying about himself and about me?
Co to oznacza? Jak mam to zrobić?
Thirdly, study it seriously.
Co Bóg mówi o sobie i o mnie? Po trzecie, studiuj na poważnie.
This is not just another book. Listen, you, why do you, why do you suppose somebody had the idea of calling this Holy Bible?
To nie jest jedna z wielu książek. Jak myślisz, dlaczego ktoś to nazwał Świętą Biblią?
Because it's from a holy God.
Bo jest od świętego Boga.
That's the reason this is holy.
Dlatego jest święta.
We read it carefully.
Czytamy ją uważnie, medytujemy codziennie, ale też studiujemy na poważnie.
We meditate upon it daily. Listen, not only that, but we study it seriously. We study it seriously, and we believe it wholeheartedly.
Studiujemy na poważnie i wierzymy w to z całego serca.
We believe it wholeheartedly.
Wierzymy w to z całego serca.
We obey it consistently.
Jesteśmy Mu stale posłuszni.
We apply it personally.
Stosujemy je w swoim życiu.
And we share it confidently.
Dzielimy się nim odważnie.
Now, if you meant business by listening, you can give me those back.
Jeśli słuchaliście uważnie, powtórzcie. Chcę, żebyście powtórzyli.
So I want you to give them back to me, beginning with number one. Number one, read it carefully.
Numer jeden. Czytamy uważnie. Numer dwa.
Number two,
Medytujemy nad nim codziennie.
we meditate upon it daily.
Numer trzy.
Number three,
Studiujemy je na poważnie.
we study it seriously. Number four,
Numer cztery. Wierzymy w nie całym sercem.
we believe it wholeheartedly.
Numer pięć.
Number five, we obey it consistently.
Jesteśmy Mu posłuszni. Numer sześć.
Number six, apply it personally.
Stosujemy je osobiście.
And number seven,
I numer siedem.
share it confidently.
Dzielimy się nim odważnie.
You know what happens?
Wiesz, co się stanie?
You do that, and you know what? You're clinging to the Word, and here's what's gonna happen.
Kiedy to zrobisz, kiedy będziesz się mocno trzymał słowa, twoje życie się zmieni.
Your life's gonna change. You cannot do what you just said and at the same time live in sin, walk in sin.
Nie możesz robić tego wszystkiego i jednocześnie żyć w grzechu. Nie możesz.
You cannot. So you and I have just agreed that in order to hold to it tightly, cling to it, make it a part of our life, apply it in our life, those things are very, very necessary.
Zgodziliśmy się więc, że żeby trzymać się go mocno, uczynić go częścią swojego życia, stosować je w życiu, te rzeczy są bardzo potrzebne.
Now,
Teraz
Suppose I don't do that?
A co jeśli tego nie zrobię?
Suppose I, suppose I don't treasure the Word of God.
Jeśli nie cenię sobie Słowa Bożego, co się stanie?
What happens? How does the culture ultimately destroy us?
Powiem ci, w jaki sposób kultura cię ostatecznie zniszczy.
I want you to jot these down.
Zapisz to sobie, podam ci listę.
I'm gonna give you a list.
Po pierwsze, jeśli nie trzymasz się mocno Słowa Bożego, dzieją się następujące rzeczy.
Number one, when you do not hold the Word of God closely, then the following things happen. The culture gets your attention.
Kultura przyciąga twoją uwagę, podsuwa ci różne rzeczy, żeby przyciągnąć twoją uwagę.
They get your attention. All kinds of ways they throw things at you to get your attention.
To po pierwsze.
That's number one.
Po drugie, w końcu zaczyna na ciebie wpływać, bo jej słuchasz i oglądasz.
Secondly, eventually they begin to influence you because you keep listening and you keep watching. So they get your attention by that. Ooh, that's appealing.
Przyciąga twoją uwagę. To jest pociągające, a potem wpływa na to, jak myślisz.
Then they begin to influence your thinking.
Dzieje się też trzecia rzecz.
The third thing that happens is this. They win your affections.
Kultura zdobywa twoje serce. Na początku nie byłeś tym zainteresowany, ale w końcu to przyciągnęło twoją uwagę, zainteresowało cię i zdobyło twoje serce.
And what you first were not interested in got your attention. You became very interested, and the next thing you know, got your, won your affections. Once it wins your affections, the next, next thing that happens is it redi- redirects your focus.
Kiedy już kultura zdobędzie twoje serce, kolejną rzeczą jest to, że zaczynasz się skupiać na czymś innym.
Before you were focused on spiritual things, but now you find yourself more focused on the culture around you, what other people are thinking, what they're saying, so they redirect your focus.
Wcześniej skupiałeś się na duchowych rzeczach, ale teraz bardziej skupiasz się na kulturze wokół ciebie, na tym, co myślą i mówią inni ludzie. Kultura odciąga twoją uwagę.
Next thing is, before long you realize they're dominating your conversation.
Nie minie dużo czasu, a zorientujesz się, że kultura zdominowała twoje rozmowy.
The culture's dominating your conversation. Who this movie star is, who this ball player is, uh, what he's wearing, what she's wearing.
Kim jest ten aktor albo ten piłkarz, co nosi?
In other words, uh, all these things, what happens is your interest level has been redirected, therefore it dominates your conversation.
Te wszystkie rzeczy. Twoja uwaga została przekierowana i teraz na tym się skupiasz w rozmowach.
What is your conversation primarily filled with today?
O czym dzisiaj rozmawiasz najczęściej?
The next thing that happens, you know what?
Kolejna rzecz jest taka, że kultura wpływa na twój strój.
It influences your dress, the way you dress. Oh, no, no, that, no, no, that would, you don't think so?
Niemożliwe. Nie wierzysz? Podam ci przykład.
Let me give you an example. You know, there was a time, until recently, that women wore blouses that came all the way down to their uh, skirt or whatever they may be.
Jeszcze niedawno kobiety nosiły bluzki sięgające do spódnicy, czy co tam miały na sobie. Wiesz, do czego zmierzam?
You know where I'm headed, don't you? Now we have the idea, somebody got the idea, you cut it off about right here, and then you lower it down to about right here, so somebody can see your navel.
Ale ktoś wpadł na pomysł, żeby je uciąć tutaj, a potem tutaj. Obniżasz, żeby ktoś mógł zobaczyć twój pępek.
Who said that's worth looking at?
Kto powiedział, że warto na niego patrzeć? Ja tego nie rozumiem.
I don't understand. Who said that's worth looking at?
Now, the reason I give that illustration is because it's all around you.
Dałem ten przykład, bo to jest powszechne.
They've got diamonds in there and all <laughs> kind of things.
Mają tam diamenciki i nie wiadomo co jeszcze.
Now, now, while it's funny, it's tragic.
To śmieszne, ale równocześnie tragiczne i powiem wam dlaczego.
Let me show you why.
Nie wszystkie młode dziewczęta, które to noszą, są niewierzące.
All the young girls who are wearing those are not unbelievers.
Wiele młodych chrześcijanek to oglądało.
Enough Christian young women have watched, got their attention,
To przyciągnęło ich uwagę. Wpłynęło na ich sposób myślenia.
influenced their thinking,
Skupiły się na czymś innym i wiesz, co się dzieje?
changed their focus. And you know what happened? Now they cut their blouses off.
Obcinają swoje bluzki.
They're lowering whatever else they wear.
Obniżają stan tego, co tam noszą.
Why?
Dlaczego? Powiem ci dlaczego.
I'll tell you why. They're doing it because that's what seems to be the thing to do.
Robią to, bo wydaje im się, że tak się robi.
You know what they've done? They have allowed the culture to determine the way they dress.
Wiesz, co zrobiły? Pozwoliły, żeby kultura dyktowała im, jak się ubierają.
And I would say to any young lady, would you dress like that
Zapytałbym każdej z tych młodych dam, czy ubrałabyś się w to i tak stanęła w obecności Bożego Syna?
and walk into the presence of the Son of God? No, you wouldn't.
Nie sądzę.
Why do you let the culture around you influence you to dress in a way that is certainly far from being the best, or even oftentimes just plain decency?
Dlaczego pozwalasz, żeby kultura wokół ciebie wpłynęła na to, jak się ubierasz? W sposób daleki od tego, co najlepsze. Albo często dalekie od zwyczajnej przyzwoitości. Pozwól, że zadam ci pytanie.
Let me ask you a question. For a Christian, what do you want people to look at?
Jako chrześcijanka, na co chcesz, żeby ludzie patrzyli?
What, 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 what's the light of the body?
Co jest światłem ciała?
Right here.
Tutaj. Wiesz co?
You know what? You live a godly life, they're gonna look in your eyes and they're gonna see love, joy, peace, contentment, you name it.
Jeśli żyjesz pobożnie, będą ci patrzeć w oczy i zobaczą miłość, radość, pokój i tak dalej.
And I'm not talking about just women.
Nie mówię tylko o kobietach. To samo dotyczy mężczyzn.
The same thing is true of men.
Chcemy, żeby ludzie patrzyli w nasze oczy.
It is our eyes we want people to look at. Why?
Dlaczego? Bo to pokazuje, kim jesteśmy.
Because that's who we are.
Nie pozwól, żeby kultura tak zaćmiła twój umysł fałszywymi ideami i przekonaniami, że nie będziesz dorastać do tego, czym Bóg chce, żebyś był.
Don't let the culture so, listen, so clog your mind with false ideas and, and, and patterns of belief and behavior that you become less than what God wants you to be.
Jeśli masz poczucie własnej wartości, nie musisz niczego pokazywać.
You know, if you have good self-esteem, you don't have to show off anything.
Jeśli chcesz coś pokazywać, to znaczy, że masz
The fact that you want to show off something says you have poor self-esteem and you're trying to do something to get somebody's attention.
niskie poczucie własnej wartości i próbujesz przyciągnąć czyjąś uwagę.
If you live a godly life, you won't have to worry about getting anybody's attention.
Jeśli żyjesz pobożnie, nie musisz przyciągać niczyjej uwagi.
Listen to this. They will see it in your, they will see it in your eyes.
Zobaczą to w twoich oczach.
They will see it in your countenance, and they will feel it in your presence.
Zobaczą to na twojej twarzy i odczują w twojej obecności.
You don't have to undress to get their attention.
Nie musisz się rozbierać, żeby przyciągnąć ich uwagę, ale kultura tak działa.
But the culture is working it. Listen, dominating your conversation, influencing your dress, and also influencing your choice of music.
Zdominuje twoje rozmowy, wpłynie na twój strój i wpłynie też na twój dobór muzyki.
There's no doubt about it that music, the way we have it today, oftentimes has been one of the key, listen, the key weapons of Satan to drag millions of young people away from godly ideals, the Word of God, truth, decency, morality, godliness.
Nie ma co do tego wątpliwości, że muzyka, jaką mamy dzisiaj, jest jednym z głównych narzędzi szatana, którym się posługuje, żeby odciągnąć miliony młodych ludzi od Bożych dróg, Słowa Bożego, prawdy, przyzwoitości, moralności, pobożności.
And what do they do? You see, there's all kinds of music.
Są różne rodzaje muzyki.
Somebody says, well, there's all, everybody has all, all kind of music.
Każdy może mieć swój ulubiony rodzaj.
That's right. There's all kinds.
Tak, są różne rodzaje.
What does it do to you?
Ale co ta muzyka z tobą robi?
Does it cause you to worship God? Now, there's lots of songs out there that are just pleasant, good songs, and doesn't have any, any physical effect.
Co sprawia, że uwielbiasz Boga? Jest wiele dobrych, przyjemnych piosenek, które nie wywierają żadnych fizycznych skutków.
Can have you make you have an emotional feeling of feeling good because of it. But if it so works in your body that you begin to feel sensual, what you have to ask is this: where did that come from?
Czujesz się dobrze, kiedy ich słuchasz. Ale jeśli wpływa tak na twoje ciało, że czujesz się zmysłowo, skąd to pochodzi?
That's why you have to be careful what you listen to, how you dress.
Dlatego musisz być ostrożny w tym, czego słuchasz, jak się ubierasz.
You see, the world, listen, the world culture, the world culture has penetrated every facet of our society.
Kultura świata przeniknęła każdy aspekt naszego społeczeństwa. Jedną z najpotężniejszych broni jest muzyka.
One of the most powerful weapons is music. Dress.
Strój. Widzisz, co się dzieje.
And you see what happens? Little by little.
Ktoś zaczyna się ubierać w taki sposób, a ktoś inny mówi, ja chcę być taka jak ona.
Somebody comes out and dresses a certain way, and somebody else says, well, I'd like to be like her. And so you want to do the same thing?
Chcesz robić to samo? Dlaczego nie zadasz sobie pytania, co mówi Słowo Boże?
Why don't you ask the question, what does the Word of God say? What does the Word of God say about decency and in order?
Co Słowo Boże mówi o przyzwoitości i porządku?
What does the Word of God say about being a godly woman or a godly man?
Co Słowo Boże mówi o pobożnej kobiecie czy pobożnym mężczyźnie?
You know what else they'll do?
Wiesz, co jeszcze robi kultura?
They'll fill your mind with sensuality and immoral thoughts over and over and over and over and over again until finally, you know what's happening?
Stale będzie napełniać twój umysł zmysłowością i niemoralnymi myślami, aż w końcu wiesz, co się stanie?
You're committing the very things you see on T V.
Zaczniesz robić to samo, co widzisz w telewizji.
Or the lust pattern in your life has become so strong, you feel, you feel that you're in bondage.
Albo wzorzec pożądania w twoim życiu stanie się tak silny, że będziesz zniewolony.
Isn't it interesting that Satan offers these awesome promises only to find yourself in bondage of something now you hate because you cannot stop?
Czy to nie ciekawe, że szatan oferuje te niesamowite obietnice, żeby cię złapać w więzy czegoś, czego teraz nienawidzisz, bo nie możesz przestać?
You know why?
Wiesz dlaczego? Bo odciąłeś się od kotwicy żywego Słowa Bożego.
You severed yourself from the anchor, the living Word of God. Then what happens?
Co się potem dzieje?
They want to ruin your witness.
Kultura chce zniszczyć twoje świadectwo, odciągnąć cię od Boga.
The culture wants, listen, the culture wants to drag you away from God. He can't, listen, the culture can't get you away from God till they get you away from the book.
Kultura nie może cię odciągnąć od Boga, jeśli nie odciągnie cię od księgi.
Until they get you away from God's book, they can't get you away from God.
Jeśli nie odciągnie cię od Księgi Bożej, nie odciągną cię od Boga.
And once they do, it ruins your witness. Then you're so much like them, it doesn't make any difference any longer.
A jeśli to zrobią, zniszczą twoje świadectwo.
They listen, they love your company now because you're no longer a contradiction to the way they live.
Tak bardzo będziesz do nich podobny, że nie ma już żadnej różnicy. Teraz już kochają twoje towarzystwo, bo nie jesteś zaprzeczeniem ich życia.
You're so much like them, you don't bother them anymore, so how you doing? Glad to see you.
Jesteś tak bardzo do nich podobny, że nie stanowisz dla nich zagrożenia.
Before, because you were like salt and like light. Now you're just so much like them, it doesn't make any difference anymore.
Wcześniej byłeś jak sól i światło.
Teraz jesteś tak bardzo do nich podobny, że nie ma żadnej różnicy.
If you don't cling to the Word of God, listen carefully, you will not cling to God.
Jeśli nie przylgniesz do Słowa Bożego, nie przylgniesz do Boga.
He gave us this book. He gave us, he gave us this truth for our, listen, not only for our salvation, but for our protection.
On dał nam tę księgę, On dał nam tę prawdę nie tylko dla naszego zbawienia, ale też dla ochrony. I wiesz, co się stanie?
And you know what will happen? Eventually, the culture will, listen, will, will make you useless for the kingdom of God.
Ostatecznie kultura cię zniszczy i staniesz się bezużyteczny dla Królestwa Bożego.
Because having altered your schedule, you have no time to serve Him, little or no time to read His Word at all.
Bo zmieniłeś swoje zwyczaje i nie masz już czasu na czytanie Jego Słowa.
And now that you're spending your money on things rather than giving God what ought to be, what ought to be given to Him, you're not interested in people being saved any longer because you see now your life is so self-centered and so caught up in yourself.
Teraz wydajesz pieniądze na rzeczy, zamiast dawać Bogu, co Mu się należy. Nie obchodzi cię, czy ludzie będą zbawieni, bo jesteś skupiony na sobie samym.
And you know what's happened?
Wiesz, co się stało?
You haven't even realized that it's happened.
Nawet sobie nie uświadamiasz, co się stało.
You are so far from where you used to be when you read the scriptures every night and you believed that somehow the Word of God must be a vital part of your life.
Jesteś tak daleko od miejsca, w którym dawniej byłeś, kiedy czytałeś co wieczór Pismo i wierzyłeś w Słowo Boże, że jest ważną częścią twojego życia.
And then the culture got your attention,
Potem kultura przyciągnęła twoją uwagę. Zaczęła wywierać wpływ na twój sposób myślenia, zdobyła twoje uczucia i odwróciła twoją uwagę od Boga.
began to affect your thinking, won your emotions, and got your focus off God.
I co się dzieje?
And now what happened? It'll lead you into idolatry.
To cię doprowadzi do bałwochwalstwa.
You say, well, now, wait a minute. I would never bow down before some wooden, a stone, a gold god.
Powiesz chwileczkę, nigdy bym się nie pokłonił przed drewnianym czy kamiennym posążkiem.
No, we're not talking about those gods. America has other gods. But you know what God is?
Nie mówię o takich bożkach. Ameryka ma innych bogów.
You know what idolatry is?
Wiesz, czym jest bożek?
Idolatry is, listen carefully, idolatry takes place in your life when anything, any person, any practice
Wiesz, czym jest bałwochwalstwo? Bałwochwalstwo ma miejsce w twoim życiu, kiedy cokolwiek i ktokolwiek jest dla ciebie ważniejszy
is more important to you
niż relacja z Jezusem Chrystusem.
than your relationship with Jesus Christ. When you're more loyal, more devoted, more committed to that person, that thing, or that practice than you are the Son of God, you are committing idolatry.
Kiedy jesteś bardziej lojalny, oddany człowiekowi, rzeczy lub przyzwyczajeniu niż Synowi Bożemu, popełniasz bałwochwalstwo.
You have violated one of the commandments.
Złamałeś jedno z dziesięciu przykazań i wiesz,
And you know how it happens?
co się dzieje?
You let the culture get your attention, penetrate your thinking,
Pozwalasz, żeby kultura przyciągnęła twoją uwagę, przeniknęła twój sposób myślenia, zdobyła twoje uczucie i odwróciła twoją uwagę od Boga i Jego słowa.
win your emotions, and get your focus off of God and off of His Word. Now here is the tragedy of it all.
W tym jest cała tragedia, cała tragedia.
Listen carefully. Here is the tragedy of it all right now.
Jeśli słuchasz, powiedz amen.
If you're listening, say amen.
Jeśli w twoim życiu nic się nie zmieni, powiem ci, co się stanie.
Eventually, if there's no genuine change in your life, here's what's gonna happen. One of these days, you're gonna die.
Pewnego dnia umrzesz, ktoś przyjdzie i spojrzy na twoje ciało w trumnie,
And somebody's gonna come and look at your body in the casket. And here's what they're gonna say.
a potem powie:
Saved soul,
zbawiona dusza, zmarnowane życie, ponieważ pozwoliłeś kulturze przyciągnąć twoją uwagę, wpłynąć na twoje myślenie i zdobyć twoje uczucie, odwrócić uwagę od Boga.
wasted life. Because you let the culture get your attention, influence your thinking, win your emotions, turn your focus from God. And what I want You to see is this. He says, hold it tenaciously.
On mówi, trzymajcie się tego mocno.
Cling to it, he says.
Przylgnijcie do tego. No dobrze.
You say, all right. Okay, I admit that I haven't, so what do I do?
Przyznaję, że nie robiłem tego.
Now listen very carefully so you won't misunderstand.
Co mam teraz zrobić? Posłuchaj uważnie,
I'm gonna, I'm gonna say, I'm gonna give you a word.
żebyś mnie dobrze zrozumiał.
Don't jump to any conclusion until I define it.
Dam ci słowo. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, dopóki nie skończę.
The way you deal with drifting, handling it loosely, laying it aside, it's no longer in your heart, no longer really in your mind, no longer before your eyes, and therefore not on your lips.
Jeśli oddaliłeś się i lekko traktowałeś słowo, nie ma go już w twoim sercu, w twoim umyśle, przed twoimi oczami,
The word is repent.
ani na twoich ustach.
Now watch this carefully.
To słowo to pokuta. Posłuchaj uważnie.
Repentance, while the word means change and turn another direction, that will never work until the following thing is true.
Pokuta oznacza zmianę i zwrot w innym kierunku, ale to nigdy nie zadziała, jeśli twoja motywacja nie będzie właściwa.
The motive must be right.
Jeśli pokutujesz, odwracasz się od czynów lub postawy,
If you repent, turn away from this action or this attitude because you're afraid of God's judgment, because you fear what may happen to you, it won't work.
bo boisz się Bożego Sądu i tego, co ci się może stać, to nie zadziała. Nie minie dużo czasu, a znów do tego wrócisz.
You know what? Before long, you'll be right back at it. The motive must be, I want to turn.
Musisz mieć inną motywację.
I want to repent of this sin because I'm grieved that my relationship to my God is not right.
Chcę cię od tego odwrócić. Chcę pokutować, ponieważ smuci mnie, że moja relacja z Bogiem nie jest właściwa.
I'm grieved that I've grieved Him.
Jestem zasmucony, ponieważ zasmuciłem Jego.
Grieved in my heart that I've been trying to live and convince and persuade and argue and defend, and my relationship with Him has been awesomely damaged.
Zasmucony w sercu, że próbowałem żyć i przekonywać, i kłócić się i bronić się, i moja relacja z Nim została bardzo zniszczona. Kiedy masz taką motywację, pokuta będzie prawdziwa.
When that is your motive, repentance will be a reality. I've just told you the truth.
Powiedziałem ci prawdę. Jeśli masz choć trochę prawdomówności w sobie, musisz jedynie powiedzieć, to prawda.
And if you have any truthfulness about you at all, you'll have to say, well, that's right. Now, people say, well, you know, these Bible believers, that's right.
Ludzie mówią, ach, ci wierzący w Biblię.
So I want to ask you to do something because I want to go on record.
Chcę, żebyście coś zrobili, bo chcę to ogłosić wszem i wobec.
I want you to take your Bible in your hand, and I want to be sure, in case anybody out there has any doubt about the fact of who we are and what we believe, that we are Bible believers, but we are also Bible carriers, and we're also Bible practices.
Weź swoją Biblię do ręki i jakby ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości, kim jesteśmy i w co wierzymy, chcę, żeby wiedział, że wierzymy w Biblię, ale też nosimy Biblię i praktykujemy. Mieć Biblię to jedno,
And you see, it's one thing for a few people in the church to have a Bible, but what I want to say to you is this.
ale chcę ci coś powiedzieć. My nie tylko wierzymy w to, co mówiliśmy, ale to praktykujemy.
We not only believe what we've said, we practice it.
Poproszę wszystkich, którzy tutaj mają Biblię, żeby je unieśli do góry.
And I'm gonna ask everybody in here who has a Bible to hold it up. Every single person in here.
Każdy z obecnych.
This is who we are.
Oto kim jesteśmy. To jest księga, zgodnie z którą żyjemy.
This is the book we live by. This is the anchor of our lives.
To nasza kotwica.
This is the instruction book divinely given by Almighty God.
To Boża instrukcja obsługi, którą dał nam Wszechmogący Bóg.
And you can see as you look around, almost everybody in here has one.
Kiedy się rozejrzysz, zobaczysz, że prawie każdy ją ma. Mamy zawsze wielu gości.
Yes, we always have lots of guests.
Oni, nie ja ją przynoszą, ale jeśli jesteś członkiem, najprawdopodobniej ją masz.
They don't always gonna bring those. But if you're a member, more than likely you have one.
I mamy jedno proste polecenie – trzymać się jej.
And we have one simple command: cling to it. I want you to put it to your breast.
Przyłóż ją do piersi, trzymaj się mocno, stosuj w życiu, postępuj według niej, a doświadczysz tego, co Bóg ma dla ciebie najlepszego.
Cling to it. Hold it tightly. Apply it to your life. Live by it. And you'll experience God's very best in your life.
If you're one of those persons who've never trusted Jesus Christ as your Savior, what are you gonna say when you stand before Him and He says,
Jeśli nigdy nie przyjąłeś Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, co Mu odpowiesz, kiedy przed Nim staniesz, a On powie: to są wytyczne, według których cię osądzę.
this is the standard by which I'm judging you? You've neglected it.
Lekceważyłeś to.
You've denied His Son.
Odrzuciłeś Jego Syna.
You've turned away.
Odwróciłeś się.
You let the culture determine your eternal destiny.
Pozwoliłeś, żeby kultura zadecydowała o twoim wiecznym przeznaczeniu. Co wtedy powiesz? Nie będziesz miał nic do powiedzenia.
What in this world are you going to say? You won't have anything to say.
Zachęcam cię, poproś Pana Jezusa Chrystusa, żeby wybaczył ci grzechy i powiedz Mu dzisiaj: wiem, że jestem grzeszny.
And I want to encourage you to ask the Lord Jesus Christ to forgive you of your sins. And tell Him today that you acknowledge your sinfulness.
Nie przychodzisz do Niego, bo zasługujesz na zbawienie.
You're not coming to Him because you deserve to be saved. You're coming asking for mercy.
Przychodzisz, żeby prosić o miłosierdzie.
You want Him to forgive you, to save you from your sin.
Chcesz, żeby ci wybaczył i zbawił cię od grzechów.
You're committing yourself to Him.
Poddajesz się Jemu. Chcesz wieść pobożne życie.
You want to live a godly life.
Chcesz chodzić Jego drogami i wiesz, co się stanie.
You want to walk in His ways. You know what will happen? He'll change your life.
On zmieni twoje życie. To, na co patrzyłeś i sądziłeś, że to takie ważne, utraci swoje znaczenie.
And what you used to look at and think was so important loses its importance.
A rzeczy, które lekceważyłeś, staną się najcenniejszymi rzeczami w twoim życiu.
And the things you've neglected become the most precious things in your life.
Ojcze, jesteśmy wdzięczni za tę cenną księgę.
Now, Father, how grateful we are for this precious book, this indestructible, eternal, faithful word of yours.
To niezniszczalne, wieczne, wierne słowo.
I pray that you'll sink this message into the heart of every single person.
Modlę się, żeby to przesłanie zapadło głęboko w serca słuchających. Niech skruszy serca tych, którzy oddalili się,
Let it cut deeply into the heart of one who has drifted, fallen away, living in sin,
odpadli, żyją w grzechu, ale wiedzą, że usłyszeli prawdę.
but knowing as they've listened, I've heard the truth. Let there be genuine repentance and a fresh new love and devotion and clinging to the Word is my prayer in Jesus' name.
Niech przyjdzie prawdziwa pokuta i świeża miłość i poświęcenie. Niech uchwycą się mocno słowa. O to się modlę w imieniu Jezusa.
Amen.
Amen. Jeżeli podobało Ci się to nauczanie, dowiedz się więcej na in touch kropka org. In Touch. Prowadzenie ludzi na całym świecie do pogłębiającej się relacji z Jezusem Chrystusem i wzmacnianie lokalnych wspólnot. Ten program jest sponsorowany przez służbę In Touch i jest możliwy dzięki łasce Bożej i Waszym modlitwom oraz podarunkom.